We wstępie już do pierwszego czytania było powiedziane, że ta liturgia dzisiejsza jest o sprawiedliwości. I to jest jakoś też coś, co mnie dotyka właśnie w tej liturgii. Sprawiedliwość, bycie sprawiedliwym. I to pytanie, co to znaczy być człowiekiem sprawiedliwym? To znaczy odpowiadać pewnemu wzorcowi sprawiedliwości. Jeden z tych wzorców to jest prawo, bo to jest sprawiedliwość, nie bycia według prawa, według jakiegoś paradygmatu, według jakiegoś schematu. I ten faryzeusz z dzisiejszej Ewangelii był przekonany, że żyje według prawa mojżeszowego, według tego prawa, które zostało nadane na Synaju. Sam był przekonany, że według tego prawa żyje, natomiast gardzi tym drugim człowiekiem, który wydaje mu się, że według tego prawa nie żyje. Zresztą ta Ewangelia tak mówi, że powiedział niektórym, co byli przekonani, myśleli, że są sprawiedliwi. I teraz <clears throat> to jest Ewangelia, która przychodzi do chrześcijan. To nie jest Ewangelia do Żydów, tylko jest Ewangelia do chrześcijan. Że nam został też ten paradygmat prawa zmieniony. <clears throat> Ten faryzeusz jeszcze mógł żyć w swoim czasie i mieć to przekonanie, które miał. Myślę, że tutaj jakoś sam w sobie przypomina się inny faryzeusz, który też był przekonany, że według prawa żyje. To, co padło tutaj w rozmowie z dziećmi, że Paweł nikomu nic złego nie zrobił. No nie wiem, czy by się święty Szczepan z tym twierdzeniem zgodził, bo raczej <clears throat> pozbawił go życia. Nie? Był przekonany, że żyje według tego prawa Starego Testamentu, według Słowa Bożego, a był właśnie tak bardzo pomylony, jak ten dzisiejszy faryzeusz, że w imię tego prawa łamał prawo i nienawidził i siał terror i tak dalej. Ale to słowo przychodzi do nas, <clears throat> nam jest to prawo jest zmienione. Bo co jest teraz tym wzorem prawa dla nas? To jest Chrystus. Już nie jest to prawo, tylko jest człowiek, który żyje prawem. Tym nowym prawem jest to prawo, teraz ta sprawiedliwość według prawa, mądrość tego świata, tylko jest to, o czym święty Paweł mówi, że to jest ta sprawiedliwość krzyża, że to jest powiedzmy, ten ideał, z którym my jesteśmy konfrontowani, to jest Jezus Chrystus. I Paweł był z tym prawem skonfrontowany, idąc do Damaszku, i wtedy zobaczył, jak bardzo się mylił, prawda? Że to jest niesamowite, nie? Kiedy czyta się to jego wynurzenia, gdzie mówi, że ja według prawa byłem idealny, od dziecka wszystkiego przestrzegałem, no byłem super faryzeusz, nie zdarzyło mi się wejść w konflikt z prawem, ale kiedy spotkał Chrystusa, to co powiedział sobie? Poroniony płód, ostatni, idiota, totalnie pomylony. I to jest <clears throat> jak gdyby to, do czego nas, myślę, dzisiejsza liturgia chce podprowadzić, to jest to, żeby się spotkać z Chrystusem, żeby się teraz skonfrontować z Nim. Bo to jest ta Ewangelia o sprawiedliwości. Dlaczego? On był przekonany, że jest sprawiedliwy, potem więcej porównuje się z innymi i mówią, że inni są niesprawiedliwi. Nie? To drugie stwierdzenie. Zdziercy, niesprawiedliwi są cudzołożnicy, ja takim nie jestem. Ja jestem człowiekiem sprawiedliwym, nie jestem niesprawiedliwy, ale summa summarum na końcu Chrystus podsumowuje, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, czyli celnik, a nie tamten. Ten, kto był przekonany, że jest sprawiedliwy, wrócił do domu nieusprawiedliwiony. I teraz to jest to, z czym Chrystus nas dzisiaj chce skonfrontować i myślę, w jaki sposób też święty Paweł, dlatego że ta Ewangelia bardzo mocno odnosi do drugiego listu świętego Pawła do Filipian, czyli do tego hymnu chrystologicznego, kenotycznego, tej kenozie Chrystusa, że Chrystus, który był równy Bogu, był Bogiem, uniżył samego siebie. I to jest właśnie ta rzecz, która mnie zawsze jakoś bardzo dotyka, mianowicie też w perspektywie tego, bo tam jest powiedziane tak, że Chrystus nie tyle, że nie skorzystał ze sposobności, powiedział, nie uznał czegoś za łup, nie przywłaszczył sobie czego, nie był drapieżcą. I to jest dokładnie to samo słowo, które tutaj jest powiedziane o tym zdzierstwie. Nie, że o Chrystusie jest powiedziane, że był jeden, jedyny, który nie był zdziercą, to jest Chrystus. Nie, on, który był Bogiem, wszystko mu się należało, z tego zrezygnował i stał się ostatni. To jest to słowo takie harpazo, czyli to ciągnięcie do siebie, nie? I ten faryzeusz jest totalnie pomylony, bo Chrystus jako jedyny tego nie miał, on myśli, że właśnie taki jest.
I więcej, wiecie, bo to jest niesamowicie, niesamowite, że to jest słowo naprawdę do chrześcijan. Jak się patrzy na tego faryzeusza, to jest dokładnie opisana postawa chrześcijan. Bo kim jest ten człowiek? Przychodzi do świątyni, jak my. Teraz stanął i to jest ta postawa człowieka wyprostowanego, do którego często ojcowie Kościoła nazywali, że kim są chrześcijanie. To są jedyni ci, którzy mogą stać przed Panem Bogiem, nie? Że to, co było sensem też tych rytów niedzieli, do których my nawiązujemy też i które są nam jakoś podawane, prawda, że dlaczego zazwyczaj w niedzielę nie było w ogóle klęczenia w pierwotnym kościele, prawda? Wiecie dobrze o tym, że to było w ogóle nie do pomyślenia, dlatego że niedziela była tym momentem zmartwychwstania, nie? Kiedy się również poprzez postawy ciała w czasie liturgii to wyobrażało, że teraz jest człowiekiem wyprostowanym, nie? Nie człowiekiem, który klęczy, nie człowiekiem, który się upokarza, leży przed Panem Bogiem, nie. Miał być przede wszystkim człowiekiem, który stoi przed Panem Bogiem. Dlatego też liturgia na przykład Wschodu nie uznaje czegoś takiego jak my, że siedzimy sobie teraz wygodnie i słuchamy, tylko jak wiecie, że tam nie ma krzeseł, nie? W cerkwi. Tam się stoi. Liturgia cała syryjska polegała na tym, że był nawet ruch taki, nie? Że wspólnota była na początku skierowana, znaczy była tutaj, wokół pulpitu, potem przychodziła wraz z prezbiterem, wychodziła do ołtarza, nie? Że to słowo ich wyprowadzało, cały czas stojąc, prawda, otaczali ołtarz, że usłyszeli, potem zaczęli, żywili się tym, co Pan Bóg im przygotował i na końcu, tak jak tutaj w tej salce, było wyjście wszystkich przez tamte drzwi, nie? Rozumiecie, była cała ta dynamika. Słowo na posilenie i wyjście na wschód, czyli wyjście też z przepowiadaniem. To, co doświadczyłeś tutaj, wychodziłeś i szedłeś tam. Ale tam była też ta podkreślona postawa stojąca, nie? Że ty jesteś tym, który słucha, jesteś tym, którego Pan Bóg cię uzdolnił do tego, żeby teraz stać przed Panem Bogiem. I tą właśnie postawę zachowuje tutaj ten faryzeusz. I dalej jest tym, który zaczyna co? Boże, dziękuję Ci. Eucharysteo. Rozumiecie, że to jest jeden do jednego. Jak ci chrześcijanie pierwotni słuchali tej Ewangelii, to widzieli, to jest ten gościu na Eucharystii. Jak my. Nie? Zaczyna modlitwę dziękczynną, modlitwę uwielbienia. Tylko właśnie do tego momentu jest wszystko fajnie, ale i tu się zaczyna pierwsza porażka, że ten faryzeusz modli się w sobie.
Jak są te w samochodach te wszystkie wichajstry, nie, że jak jedziesz, to możesz zamknąć obieg wewnętrzny, nie? Jak jedziesz przez tunel, żeby ci syf nie wchodził z zewnątrz, to odłączasz się, że jest tylko obieg wewnętrzny. To jest coś takiego włączył sobie teraz ten nasz faryzeusz. Staje przed Panem Bogiem, ale modli się, tak jest dokładnie powiedziane, w sobie. Nie? Wszystko jest we nim. Ta modlitwa, która nie wychodzi na zewnątrz, nie wychodzi do Pana Boga. To jest ta modlitwa, która jest tylko i wyłącznie w Nim. Nie? On jest centrum tej modlitwy. Wręcz można by powiedzieć, że modli się do siebie samego. Nie, bo On jest tutaj tym Bogiem, bo On jest tym, który sobie przypina tutaj ordery do klaty. Chociaż to też mnie jakoś tak bardzo dotknęło, bo mi się skojarzyło z pierwszym psalmem. Pamiętacie, że w pierwszym psalmie takim rzeczą dziwną w tym psalmie jest to, że zaczyna się od czego? Błogosławiony człowiek, który nie robi tego, nie robi tego, nie robi tego, nie wchodzi na drogę nie staje w gronie szyderców i tak dalej, nie? Czegoś nie robi, ale robi potem dobro. I on też jak gdyby w tym kluczu trochę mówi, ale ja tego nie robię. I tu jest niestety problem, że on jest facetem totalnie zakłamanym, totalnie niewidzącym siebie, ślepy jak but. Nie? Jestem tym, nie jestem jak inni ludzie, bo nie jestem zdziercą. I teraz, skoro jest to słowo do chrześcijan i mają to słowo świętego Pawła właśnie, że Chrystus, który nie uznał tego za zdzierstwo, za łup, za drapiestwo, żeby być jak Bóg, tylko stał się ostatnim, no to ten faryzeusz, czyli chrześcijanin już wtedy, bo do nich to słowo jest skierowane, jest totalnie ślepy. Święty Paweł, kiedy robi właśnie to wprowadzenie do tego hymnu chrystologicznego, to mówi to słowo bardzo, bardzo ważne, mianowicie, że mówi, że jedni drugich stawiajcie za wyżej stojących od siebie. Miejcie to dążenie. Ono było w Jezusie Chrystusie. Rozumiecie, że tym wewnętrznym przekonaniem, ale i dążeniem Chrystusa było to, że On się ciągle uniżał. Nie? Że On dawał temu drugiemu fory. Że jak, nie wiem, była kłótnia, to On ustępował. Że taki był Chrystus, to było w Nim. To jest ta sprawiedliwość Boga, sprawiedliwość tego krzyża. Stał się ostatnim, nie zajął to miejsce. Najbardziej niechciane, najbardziej pogardzane, najniższe miejsce na ziemi. Nie, to jest to właśnie, że Chrystus idzie od samej góry, schodzi na sam dół. To jest jego droga, jego mentalność. Taki jest Bóg.
W Eucharystii właśnie to było to, że umywa nogi. Chrystus ciągle jest tym ostatnim, kopanym, niechcianym w tym świecie. Taki jest Bóg. Mnie to bardzo porusza, wiecie, kiedy w Ewangelii Chrystus mówi o, wkrótce będą te Ewangelie też eschatologiczne, gdzie Chrystus mówi, że w Królestwie Niebieskim On będzie tym, który będzie posługiwał. Czy my mamy wizję Pana Boga, królestwo, jak królestwo tego świata. Dokładnie, że to będzie tak samo, nie? Pan Bóg w samej górze, w złotej koronie, siedzi sobie na tronie. Nie? A Chrystus mówi, ale nie, jest odwrotnie, że Bóg jest tym, który służy, ma radość, to jest jego naturą, że służy człowiekowi, służy drugiemu, służy właśnie temu grzesznikowi. Chrystus nie, że się zmuszał taki, że musiał być. To była jego natura. Że miejcie to dążenie, on miał to wewnętrzne pragnienie, ten pociąg, żeby służyć drugiemu, być u stóp tego drugiego. To jest ta Eucharystia. Że on nie miał tego zdzierstwa, natomiast ten faryzeusz to zdzierstwo ma. I teraz tą trzecią rzeczywistością jest cudzołóstwo, nie? Czyli ta chęć ofiarowania sobie, na tym też to zdzierstwo polega, bo zdzierstwo polega na tym od Księgi Rodzaju, że wszystko muszę sobie ofiarować. Pierwszy grzech, zerwać i zjeść, zerwać i skonsumować, zerwać i sycić się. Na początku jest to rzecz, rzeczy nie wystarczają, potem jest ten drugi, którego można skonsumować. Nie? Wobec człowieka. Jak ojcowie Kościoła pokazują pierwszy grzech, który Ewagriusz z Pontu mówi, że jest bramą wszystkich grzechów, to jest wiecie jaki? Obżarstwo. Nie pycha, nie inne rzeczy, obżarstwo. Od raju. Nie? Coś sobie ofiarować, zjeść, nasycić się. I mówi, a drugim grzechem, który przychodzi, demonem, który cię katuje, to jest nieczystość. Bo nie wystarczają ci rzeczy, to potem przerzucisz się na ludzi. I tych ludzi będziesz sobie musiał ofiarować. Nie? Dzieci, małżeństwo, wszystko. Nie? Konsumpcja. I teraz biada, kiedy ktoś w ten sposób nie chce mi się dawać. Nie? To muszę o to walczyć, a jak nie, to wymienię teraz model na inny. Nie? Ale to jest właśnie to zdzierstwo, które się tutaj dokonuje, które tu przychodzi. Nie? I teraz <clears throat> to jest też mnie jakoś dotknęło, że potem on mówi o dwóch rzeczach, które trochę mogą pomagać zobaczyć, chociaż on tego nie zobaczył.
Że jesteśmy zdziercy i cudzołożnicy, bo mówi o poście i jałmużnie. Nie? Czyli dotyka zarówno post jest odpowiedzią na cudzołóstwo, jałmużna jest odpowiedzią na zdzierstwo. I tutaj się trochę dotyka, chociaż no, jest ślepy totalnie, bo to, co miało mu pokazać, jak Pawłowi, że tego nie robi, to on sobie wręcz przywłaszczył przekonanie, że on to wszystko robi, nie? Że to super u niego funkcjonuje. Nie? Ale z czymś, z czym tutaj się nie zmierzył, to jest właśnie ta sprawiedliwość. Z tym się nie zmierzył. Inne rzeczy został oszukany. Ale z tą niesprawiedliwością, co do której jest przekonany, że ją ma w idealnym wymiarze, tak naprawdę nawet się z tym nie zmierzył. Nie? To jest właśnie ta sprawiedliwość krzyża, to jest ta sprawiedliwość Chrystusa z tego listu do Filipian, nie ten, który był Bogiem, ten, który był u samej góry, ten, który stał się ostatni, nie? Sługą innych. Miejcie to dążenie, które było w Chrystusie. I dlatego ten celnik w tym znaczeniu przerasta totalnie tego faryzeusza, jest biedakiem, nie? To jest, ale jest szczerym biedakiem. Nie? Że ten drugi też to samo powinien zobaczyć, nawet jeśli robi, myślę, że moralnie i tak dalej, to ten faryzeusz celnika dobije na łeb, ale w tym, co robi, to go niestety otumania, że jest wszystko okej, że nie ma w sobie tej świadomości, że daleko odszedł od Pana Boga, że nie ma, że ta sprawiedliwość krzyża, ona przede wszystkim ma właśnie tą funkcję też, nie może przede wszystkim, ale ma tu również tą funkcję negatywną, żebyśmy mogli zobaczyć, ale jak nam daleko do tego. Czy jesteśmy, nie, gotowi w ten sposób w ogóle chcieć żyć? Z tym nie skonfrontował się niestety ten faryzeusz i dlatego wszedł właśnie w tą mentalność, która jest obca, a wręcz wroga Chrystusowi, nie że wywyższał się nad drugiego. Nie, że stawiajcie jedni drugich za wyżej stojących od siebie, tylko on poszedł dokładnie w odwrotnym kierunku, że stawiał siebie wyżej od wszystkich innych. I dlatego był człowiekiem niesprawiedliwym, był człowiekiem nieusprawiedliwionym. I to jest zawsze Ewangelia przychodzi po coś, nie po to, żeby nam tylko coś powiedzieć, tylko żeby coś zmienić, nie? Że ostatecznie ta postawa celnika, biedaka zmuszała go do modlitwy i ta modlitwa zmieniła jego życie.
Że on uświadomił sobie, to dlaczego mamy się modlić, nie? Dlaczego jesteśmy wzywani do modlitwy? Dlaczego mamy się modlić tą modlitwą? Właśnie, żeby to do nas w końcu dotarło. Ile tysięcy razy musimy to wypowiedzieć sami do siebie, żebyśmy mogli w to uwierzyć. My sami. Wiara rodzi się ze słuchania. Możemy słuchać samego siebie. Nie? Może mamy się ileś tam tysięcy razy modlić w sobie, żeby w końcu ta bańka, w której my jesteśmy, żeby ona pękła. Żebym ja zobaczył, ale ja nie potrafię służyć drugiemu, ja nie potrafię dawać życia, ja jestem ciągle tym egoistą, który walczy o siebie. Dlatego ulituj się nade mną grzesznikiem. Stąd się to rodzi to proszenie Pana Boga. Bo jak do mnie nie dojdzie, to wszyscy będą grzesznikami właśnie jak u tego faryzeusza. Wszyscy będą grzesznikami, a ja nie jestem taki zły. W porównaniu z innymi, gdyby wszyscy tak żyli jak ja, gdyby we wspólnocie wszyscy się starali tak jak ja, normalnie byłaby świetna wspólnota, a jest to, co jest. Przecież ja się staram, gdyby inni chociaż na tą półkę chcieli wejść, a chociaż półkę niżej. Nie? Ale to jest ten cały faryzeusz, który w nas żyje i dlatego potrzebujemy rzeczywiście, żeby do nas doszła ta Ewangelia, żeby nas przede wszystkim zaprosić do modlitwy. Nie? Może dzisiaj jakoś sami nie wierzymy w to, może jakoś teoretycznie, ale sami nie wierzymy w to, że w konkretnych sytuacjach, w napięciach, w scysjach, w których żyjemy i tak dalej, że to ja jestem tym, który potrzebuje teraz nawrócenia. Ja jestem tym, który potrzebuje miłosierdzia Bożego. Ulituj się nade mną grzesznikiem. Nie ulituj się właśnie nad tym drugim, żeby zrozumiał, tylko ulituj się nade mną, bo nie potrafię kochać, bo nie mam tej postawy, nie mam tego zejścia w dół, nie mam tej kenozy, absolutnie nie mam. Wiecie, nasza natura jest taka po grzechu, że my mamy dokładnie odwrotnie, nie? Jesteśmy jak ciało zanurzone w wodzie, które jest lżejsze od tej wody, nie? Że naturalnie jesteśmy wypierani do góry. To jest nasza sytuacja. Chrystus ma dokładnie odwrotnie, że ma ten ciężar gatunkowy, że on idzie w dół. Ciekawe, że w języku hebrajskim świętość pochodzi od słowa właśnie ciężar. Święty to jest ten, który ma pewien ciężar, ciężar gatunkowy. Nie jest pusty. Nie?
Możemy mieć, brzydko mówiąc, łeb napełniony helem i wtedy ściągnie nas tylko do góry, nie? To jest nasza natura. Jak mamy właśnie tak, jesteśmy nawróceni, jak mamy te śmiecie, no to nawet jesteśmy lżejsi od powietrza. Nie mamy tej świętości. Tylko potrzebujemy uchwycić się Jego, nie? Bo On jest święty, On jest sprawiedliwy. Bądźcie sprawiedliwi, jak On jest sprawiedliwy. W Starym Testamencie już to pisze, nie? Bo jak Bóg jest sprawiedliwy. Przyjmijmy tą sprawiedliwość do siebie. I to Pan Bóg mówi dzisiaj do nas, myślę, w tym słowie. Do każdego z nas mówi inaczej, bo każdy z nas jest na innym poligonie i na innym terenie. Jesteśmy wzywani do tego, żeby właśnie dawać nasze życie, nie? Żeby nie walczyć o siebie, żeby przyzywać w tych różnych momentach trudnych tej pomocy Pana Boga, żeby ulitował nad nami, żeby zabrał nam tą głupotę tego świata, którym jesteśmy wypełnieni, a dał nam tą mądrość Ewangelii, tą mądrość Jezusa Chrystusa, żeby nam otworzył nas właśnie na ten paradygmat świętości, sprawiedliwości, jakim jest Jezus Chrystus ukrzyżowany.